Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Filmik jest ogólny dla facetów i dla kobiet. Jak będzie, kochani, wyglądała moja druga połówka? Dobra, więc lecimy. Najpierw lecimy, jakie będzie miała moja druga połówka włosy. Jeżeli jesteś kobietą, to przekształć to na kobietę. Jeżeli jesteś mężczyzną, przekształć to na kobiece walory. Jesteś kobietą, na męskie walory. Dobrze mówię? Dobrze. Włosy będzie miała malowane ta osoba. Włosy rude. Malowane rude, tak kochani? Włosy blond, dobra. Teraz lecimy z oczami. Jakie wasza druga połówka, aż mi się przejęzyczyło, będzie miała oczy? Oczy będzie miała ciemnobrązowe, słuchajcie. Jeszcze raz zobaczymy oczy. Czarne, dobra. Jaka będzie wysokość? Czy będzie szczupła? Wasza druga połówka będzie niska i wysoka. Zobaczymy. Sylwetka napakowana, czyli mi się wydaje, że to będzie mężczyzna. I sylwetka szczupła, czyli kobieta. Dobra. Teraz tak. Jakie będzie wasza połówka karanacji, słuchajcie? Ojejku. Jasna karanacja. Lekko śniada karanacja, dobra. Teraz zobaczymy dobre walory waszej połówki, czyli charakter dobrej strony. Charakter otwarty na wyzwania. To jeszcze raz zobaczymy u niej. Ojejku, dobra, jeszcze raz zobaczymy, czekajcie, i u niego. Charakter wolny. No to czyli ona będzie bystra, on będzie wolny lub na odwrót. Teraz co to jest? Charakter, co będzie miała zło ta osoba wadę? Czekajcie. Zachłanny. Zachłanny. A kobieta? Charakter tchórzostwo. No ciekawe. Bez obrazy, bez obrazy oczywiście. Teraz co? Gdzie się spotkacie? Słuchajcie. Dobra, na kobiety padło. Na wspinaczce gdzieś. Wow. Ciekawie się zapowiada. Facet. Miejsce spotkania, zlot, motoryzacja, motocyklowy, samochodowy, może jakieś zloty inne. Ile będzie miała wasza połówka lat? 48. Uuu, niemożliwe. 49. Takim oto odcinkiem szalonym się Zakręcona z Wami żegna. Miłego poprawy humorku. Pozdrawiam, pa pa!